Czuję się w obowiązku przekazać Państwu informację o finale doniesień do Centralnego Biura Antykorupcyjnego i Urzędu Zamówień Publicznych złożonych przez radnego Jakuba Paducha w sprawie rzekomych nieprawidłowości w ramach przetargu na budowę hali widowiskowo-sportowej w Ostrowie Wielkopolskim. Sprawa miała miejsce, jak mówiłam, przed wyborami samorządowymi, co dodatkowo wzbudzało emocje i stało się elementem niegodziwej i nieuczciwej walki politycznej z urzędującym prezydentem. Otóż radny Paduch zarzucił prezydentowi miasta oraz pracownikom Urzędu Miejskiego niedopełnienie obowiązków w ramach budowy hali widowiskowo-sportowej. Prokuratura Okręgowa w Sieradzu po zapoznaniu się z naszymi obszernymi wyjaśnieniami i dokumentami w tej sprawie umorzyła postępowanie, uznając, że prezydent miasta i pracownicy Urzędu Miejskiego działali absolutnie zgodnie z obowiązującym prawem. Prokuratura Okręgowa w Sieradzu, umarzając to bardzo obszerne i drobiazgowe postępowanie dotyczące Ostrowskiej Areny Ostrów, umorzyła je we wszystkich pięciu wątkach podnoszonych w doniesieniu radnego Paducha. We wszystkich pięciu wątkach. To jak wynik pięć do zera. Szkoda w tym wszystkim naszego miasta. Szkoda w tym wszystkim Ostrowa Wielkopolskiego. To przykre, że w toku kampanii wyborczej niektórzy są w stanie posunąć się do tak niegodziwych i cynicznych metod, oskarżając o to, co nie było udziałem ani mnie, ani moich współpracowników. Za to i za koszty postępowania zapłacą niestety podatnicy. Dlatego nie mam dziś wątpliwości i stwierdzam, że w mojej ocenie radny Paduch nadużył swojego mandatu, donosząc na podstawie niezweryfikowanych należycie przesłanek do C B A i do Urzędu Zamówień Publicznych. W istocie było to również doniesienie na nasze miasto. Też powiedzieć i podkreślić, że idziemy dalej do przodu, szykując się do otwarcia i do zainaugurowania działalności przez Arenę Ostrów. Pracujemy też nad kolejnymi ważnymi, bardzo oczekiwanymi i potrzebnymi inwestycjami dla Ostrowian, o których będziemy Państwa informować na bieżąco.